Jednym z podstawowych obowiązków pracodawcy wynikającym z przepisów prawa pracy jest ułatwienie pracownikom podnoszenia kwalifikacji zawodowych. Wiąże się z tym szereg obowiązków i uprawnień, dlatego chcielibyśmy Państwu przybliżyć ten temat. Co dokładnie oznacza pojęcie podnoszenie kwalifikacji zawodowych? Przez podnoszenie kwalifikacji zawodowych rozumie się zdobywanie lub uzupełnianie wiedzy i umiejętności z inicjatywy pracodawcy lub za jego zgodą. Nie oznacza to jednak, że pracodawca zobowiązuje się do pokrywania kosztów podnoszenia kwalifikacji przez pracowników. Do obowiązków pracodawcy należy jedynie ułatwienie podnoszenia kwalifikacji zawodowych przez pracowników oraz tworzenie pozytywnej atmosfery wokół uczących się pracowników. Czy pracownikowi w takiej sytuacji przysługują dodatkowe uprawnienia? Jeśli pracodawca uczestniczy w podnoszeniu kwalifikacji zawodowych przez pracownika, finansując szkolenie czy studia, pracownik ma prawo do urlopu szkoleniowego oraz zwolnienia go z całości lub części dnia pracy na czas niezbędny, aby punktualnie stawić się na zajęcia. Za czas ten oczywiście pracownik otrzymuje wynagrodzenie. Czy trzeba zawierać umowę szkoleniową? Umowę szkoleniową zawiera się wtedy, gdy pracodawca ma zamiar zobowiązać pracownika do pozostawania w zatrudnieniu po zakończeniu podnoszenia kwalifikacji zawodowych. Umowa taka powinna być zawarta na piśmie, zawierać prawa i obowiązki obu stron. Należy jednak pamiętać, że postanowienia umów nie mogą być mniej korzystne niż postanowienia zawarte w przepisach prawa pracy. Jeśli pracodawca występuje z inicjatywą zawarcia umowy szkoleniowej, pracownik nie ma obowiązku jej podpisania. Musi jednak liczyć się z tym, że jeżeli jej nie podpisze, pracodawca może uzasadniać tym wypowiedzenie umowy o pracę. Kiedy pracownik musi zwrócić opłaty poniesione przez pracodawcę na kształcenie pracownika? W kodeksie pracy określono trzy przesłanki, kiedy pracownik zobowiązany jest do tego, aby zwrócić koszty poniesione przez pracodawcę. Wysokość kosztów, które pracownik musi zwrócić pracodawcy, jest proporcjonalna do okresu zatrudnienia w trakcie podnoszenia kwalifikacji zawodowych lub po zakończeniu podnoszenia kwalifikacji zawodowych. Przyczynami zobowiązującymi pracownika do zwrotu kosztów poniesionych przez pracodawcę jest nieuzasadnione niepodjęcie podnoszenia kwalifikacji zawodowych lub ich przerwanie, rozwiązanie umowy za wypowiedzeniem przez pracownika oraz rozwiązanie umowy bez wypowiedzenia z winy pracownika poprzez pracodawcę. Czy są inne możliwości wsparcia pracownika przez pracodawcę?
Pracodawca, który nie chce uczestniczyć w podnoszeniu kwalifikacji przez pracownika, może w porozumieniu z pracownikiem zwolnić go z całości lub części dnia pracy bez zachowania prawa do wynagrodzenia oraz udzielić mu urlopu bezpłatnego. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie internetowej Państwowej Inspekcji Pracy. Zapraszam do czytania i oglądania. Natalia Cichy.